Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku, w którym będziemy dokańczać to pole 60, a dokładnie Ursusem C360-55 chyba M bodajże, bo nie piszę tak. Także jedziemy. Teraz mamy rzodkiew oleistą na pace. Także jest nieźle, poczekajcie, muszę zrobić tak, trochę tego i tego, tu w ustawieniach, patrzcie, jakie mam w kamerce ustawienia. O, pyk. Zobacz, tak to idę. Dzisiaj trochę w filmie zrobimy rzeczy, dobra, to można już. Dobra, siema, Wiesiu. W ogóle widzowie, tak myślę i jakiegoś pijaczka będziesz chyba. I przepraszam was ogólnie, że nie było w niedzielę i w piątek filmu. Powiem wam tak, jakoś wam to wynagrodzę. Już zobaczycie niedługo jak. <clears throat> I to, jeżeli lubicie moje filmy, zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, żeby was informowało o dalszych filmach, takich oczywiście jak ten, z oporem, z kierunkowskazem, nie? Także zostawcie łapkę w górę, subika, możecie w telefonie podbić film, nie wiem, czy to u mnie jest, czy u wszystkich. Oczywiście w dół lajka, nie tylko w górę. <laughs> I co by wam tu powiedzieć? A, no i dzisiaj przygotowania do żniw i wam powiem, że jakiegoś parobka by trzeba na żniwa ogarnąć, bo ja tego nie ogarnę wszystkiego. Kiedyś, pamiętam, wuja to mnie brał, nie? I kuzyna. No a teraz ja kogo mam se wziąć? Sam nie będę robił, bo to ile roboty jest. No a jak mi się nie uda, to nie wiem, będę musiał sam, ale nie chcę jak sam. Jedziemy do chaty. Szybko, szybko, bo jedzie! Dobra, i cyk. A, i w ogóle 11 tysięcy na koncie jest. Trochę kontraktów zrobiłem, jeszcze belki są do pozbierania. No tyle, nie? Dobra, jakoś to się w 3 lata spłaci, bo nawet 4, bo kredyt jest na 4 lata. No jest mocno gospodarstwo doinwestowane, także nie jest źle, wam powiem, nie jest źle. Się zboże sprzeda w zimę w najlepszych cenach. Jakoś to będzie. Ziemniaki się sprzeda. Kurde, światło, by mnie policja zatrzymała. Ekologia, patrzcie, ekologia. Ekologia, ekologia! Ej, ale piękne ujęcie. Aż muszę zrobić ten.
Nie wiem, czy się zrobiło, ale było takie piękne ujęcie. No przecież to jest piękne, patrzcie. Nie, tak, o. O. Dobra, luz wrzucę. Co tu są? No, tu nieraz menele siedzą, wam powiem. Tu kosz, co w koszu jest? I cyk. I co jest? Tu podnosi mnie do góry. O. I cyk, piąteczka. Ekologia, ekologia, zrobię wam ujęcia. Ekologia! I w ogóle jestem zdenerwowany bardzo na Ursusa c-360-3P. Pytałem już się was w ankiecie, to było dawno temu, że tak powiem, za przeproszeniem. Siemanko widzowie, dzisiaj mamy test. Nie. Tyle wam powiem. O kurde, za daleko, ty, spać mi się zachciało coś. Dobra, tu musimy, o, pyk i cyk, gazu mu. A ona chce jeszcze. Ale mu tu ścina przez to, że mam big bag. Trzeba opór wyłączyć. I odstawić siewnik. Nie to odczepiłem, widzowie, z rozruchu. Dobra, szybko, cyk, lecimy. Ole podskakuje na wertepach. Dobra, cyk. Na razie tu go zostawimy. Seat, jak widzieliście w poprzednim odcinku, jest naprawiony. No i właśnie, tu jest to gówno, które się zepsuło. Ta jeba C360. 3P oczywiście. Co za złom. Ja go przemalowuję, bo ten kolor jest pechowy.
Niby wszystko ładnie ten, ale jak wam powiedziałem w piosence, skór zawory, wyjeb tłoki. Wiecie, jaka jest przyczyna moim zdaniem? Patrzcie. Ale to jest moje zdanie, jeszcze po mechanika muszę iść. Tu jest, wam przyświecę, tu jest przycięty ten niebieski przewód, tu na środku. I przez to, że metal wszedł, jakoś, nie wiem, ten silnik się osłabił na dole, może za mocne obroty miał, nie wiem, brudny cały jest, chłodnicę, no i to od chłodnicy może się przegrzał, nie? No nie wiem, no. Benzyny nie lałem do niego, bo ja tylko diesla lałem. No może paliwo kradzione z koparki za 3 złote kupowałem, no ale, czy tam stira, no ale to też nie jest rych takie. No ale to też nie jest rych takie, wiecie, słabe. To tylko połowę ceny tańsze, bo w tych czasach to jak mam 700 tysięcy długu, to na niczym nie idzie oszczędzić. No ale nic nie wiem, będę musiał go linką przyciągnąć albo czym. No popatrzcie. Odpalać odpala, ale nie trybi tak, zobaczcie. No, tyle pali, nie? Może baki ma pusty, ale... Nie wiem, na razie to o, tu mogę zamknąć drzwi, tu zamknąć tą klapkę, tu zamknąć drzwi i niech złom stoi, po lawetę zawiozę na złom. Nie no, kazaliście wyremontować, to wyremontuję, ale ja już nie daję mu szansy. Się zepsuł. No ale patrz, z Zetorkiem jak belę woziłem, to szło. A tym, no to się, że tak powiem, brzydko nie miał mocy i się spierdział, nie? Że tak powiem, zesrał się pod tym obciążeniem. Taką miał moc. Tyle mocy miał. Aż tyle, niecałe 48 koni, z które ze 100 uciekło, czyli minus 100. Uuu, ale belka. Bo ja przez czyje podwórko jadę, ja pierdzielę. Ale siara, nie? Jadę w ogóle, bo kupiłem przyczepę od kumpla, znaczy przyczepę kupiłem. Zamieniłem się z tą moją. On mówi, że lubi jednoosiówkę, a ja mówię, że lubię dwuosiówki. Mówi, że taką sprowadził do siebie i kupił, ale może się ze mną zamienić. I chyba mi tam nawet 500 zł dopłacił, bo mówi, że mu się bardziej podoba. A tak szczerze, to tam ma więcej pojemności, ale to debil jest. Się nie zna. Czekajcie, pokażę wam, jak kipruje.
No patrzcie, jak wysoko hipruje. Czekajcie. Taką kamerkę na ramieniu wam dam. Dobra, macie kamerę na ramieniu, patrzcie. Tu tak. A tu tak, o, mocno podnosi. Może trochę zniszczona jest. Czekajcie. Zobaczymy. Jakby co, to wy tak nie róbcie jak ja, bo to jest niebezpieczne. Tu kable, wchodzenie pod siłowniki. Bo zobaczcie, co się może stać. Siłowniki puszczą i trach. O. A wy będziecie tu robić i ten. O, moja głowa pieprznęło mi właśnie. O tym mówiłem. Jezu. No, chciałem wam pokazać, jak sam mamy je przyczepa pieprzła. Ja nie mogę. Co za pech. Dobra, i cyk. A właśnie, nie sprawdziłem, czy światła ma. Ma światła. A kierunki? Ma. Dobra, no to sprawna przyczepa. Za dobrą kasę kupiona. Ale naiwnia. <laughs> Jeszcze mi dopłacił za tego szrota. Już teraz prawie nic nie zniszczono. Dobra, cyk. Skręcamy, tu jedziemy przez ten. Przecinamy się. O, cyk. I w lewo. O skur, trochę przygrzmociłem, ale to nic. To się wytnie. Czekajcie, bo mi za dużo mam siły w ręcach, jak pudzian, że mogę traktor przenosić. To oczywiście jest realne życie, a nie pudzian. Koguta włączę, z oporem cofamy. Auuu! Budowa wjeżdża! Budowa! Budowa! Uuu! Au, au! Głowa w betoniarce! Dobra, muszę się wyrównać. Jarek, nie umiem cofać, ale jakoś dla was to zrobię, nie? Dla was tu o. Wycofam to. Tak, żeby nie w zboże i tak, żeby nie w stodołę. To pierdyknie i... To piesek mój łazi. Ja myślałem, że wróbel. Chciałem już do niego strzelać z wiatrówki. A to na szczęście mój piesek.
A tu świnki chodzą. Jedna zdechła. Znaczy co? Nie, chyba nie zdechła. A ona siedzi i robi, że tak powiem, w dwójeczkę. Dobra, bardziej nie podjadę. Poczekajcie, po co ja gasiłem tego złoma? A co, tu co posiałem? Sorgo, a tu co posiałem? Trawkę. Tu rzepak. Jęczmienie są do skoszenia, także mówię, jakiegoś takiego menela, żula, coś takiego trzeba na żniwa za 5 zł za godzinę mu dać na piwko i chętnie, żeby robił. Piwko się w robocie mu da, żeby ale takiego jednego mam na wsi, nie? Co ma prawo jazdy na ciągnik. No znaczy on to robił z 20 lat temu, ale powinien mieć jeszcze. Chyba że mu zabrali. No to nie ma. Dobra, i cyk. Ja już belki z sianem poza odcinkiem zbiorę, bo już jest 13 minut. Opór wyłączę, ale do 60 już, uwaga, że tak powiem, zaczynamy żniwa. Przygotuj... O kurde. Przygotowujemy się do żniw. I to wielkich żniw. Bo jeszcze nigdy nie robiłem takimi wielkimi przyczepami. Chciałem czypekiem robić, ale muszę 60, bo czypek oczywiście pieprznął. Dobra, podczepiamy. Ta 60 będzie z taką przyczepą chodziła. Czekajcie. Muszę tu od drugiej strony podejść kabelki. Ten tu, ten tu. O! Wszystkie podczepiłem nawet. I jest wejście. Tu mogę, o. Dobra, i cyk do przodu. To jest nowa przyczepa, wujek. O ku, o ku, o ku, ku, ku. Ja w sumie nie wiem, czy to był wujek, czy dziadek. Niby wujek, niby dziadek. Ty, no ale fajnie ta przyczepa jest, nie? Nie wiem, czy nie odczepię pod inny ciągnik. Ha. Myślałem, że to na dolny zaczep się przyczepi. Dobra, poczekaj ta. Może teraz się podczepi na dolny. O kurde, nada. Na górny. Ty, to mi teraz zepsuło plany, nie?
Dobra, plan B. Może Zetor to podjedzie. Idę po Zetora. Jak Zetor będzie na przód, to też tu na przód. Dobra, muszę to odpiąć. I cyk. Zaraz mu obroty damy, pyk. A tu stoi dziadka piździk. Bo to mówię wujek, dziadek, bo ja mu mówiłem wujek, ale to był dziadek. Mi się myli nieraz. Bo to był dziadek, ale się do niego wujek mówiło, bo on taki wujaszek. On szkodny nie był. Jak wujek tu coś pomóż, ten tego, nie. No tu też tak podchodzi, hach. W dupie to mam. Czepiam pod 60. A pod Zetora zobaczymy. O kurde, co się stało? Czekajcie, ta przyczepka się... Tu są wszędzie duchy. Przez tą faustofobię, co z wami grałem. O kurw! Gdzie ta przyczepa? Tu są wszędzie demony, demony! Czekajcie. Tu są wszędzie demony. Demony! Teraz to, co widzicie, to zmontuję wam, żebyście tak fajnie widzieli, jak latam właśnie z przyczepą. Nie? To wam tak fajnie zmontowałem, nie? Że dopiero będziecie widzieć. Teraz, o dobra, teraz wróciliśmy, pyk, do rzeczywistości. Jesteśmy w 60. Odczepiamy przyczepkę już od żniwa. Dobra, działają światła, poczekajcie. Tu działają. O, te, jak to się mówi, oznaczeniówki działają. To te działają. Takie migacze. Teraz tak, jeden kierunek, drugi kierunek. Z przodu, z tyłu. W traktorze, dobra, działają. Można zgasić, żeby akumulator nie szedł. Teraz patrzymy te drugie zatory. I będą przyczepy na żniwa gotowe. O kurde, o kurde, hamulców nie ma, hamulców! Coś się zepsuł. Ten zator. Nieźle podjechałem, zajebiście podjechałem. Dobra, tu.
Dobra, tu szczury i myszy kabla nie przygryzły? Nie, nie przegryzły. Dobra. Poczekajcie, hamulce działają. Lewy migacz działa. Prawy. Poczekajcie. No, bujają się te oznaczniki. Patrz, tak się bujają. Kołko jest. Tu muszę, żeby nie przygrzmocić w murek. Dobra, mam. I w ogóle mam akcję przygotowaną, widzowie. O kurde, ale mnie przybiło. Mam w tym, gdzie robiłem łąkę, taka przyczepa jest i gościu mówi, że to jest sąsiada niezarejestrowana i on nie żyje. Także jak nikt nie będzie widział w nocy, pojadę tam, nie wiem, nie 60, tylko MTZ-em, bo MTZ jest cichy i, że tak powiem, żmotniemy tą przyczepę. Przybijemy numery WIN i rejestracyjne, czy tam jak to się nazywa, i będziemy mieli przyczepę. Tyle w temacie. Pozdrawiam. A teraz jest 18:46 w grze, oczywiście realnie 4 sierpnia w grze 1 czerwca i jak to się mówi, otwieramy akumulatorki i robimy, o, tu cyk, mostkujemy, ostatnio je podładowałem, tu włączamy takie coś, patrzcie, pyk, tu wchodzimy do góry, oczywiście główką o sufit zahaczę, tu jest pusto, dobra, tu nie będziemy patrzeć, tu otwieramy. Dobra, jest dobrze. Idziemy tu. Jakoś tu wchodzimy, patrzcie, otwieramy. Ała, moja głowa, dobra. I wchodzimy, i palimy, czekajcie. To jest wielkopomny moment. Oczywiście palenie Bizona, że tak powiem. Bizon musi odpalić. Także uwaga. Aha, już nie trybi. Poczekajcie, ja na to mam sposób.
A? Trochę zatrybił. Słyszeliście? Trochę, trochę. Kochanieńki odpalił! Odpalił! Dobra. O kurde, tylni biegnie. Trzeba go rozgrzać na zimno. Dobra, podnosimy header. Jedziemy do przodu i cyk, dwójeczka. Żeby kurek nie przejechać. O kurde, będę miał rosół z kaczki. Po kaczce. Dobra, cyk. Na razie bizona mogę dać tu, wam powiem. Jak wjadę, wjadę. Dobra, pyk. Czekajcie. Dobra, jest git. Teraz tu. Niech sobie pochodzi na wolnych, że tak powiem. Ale bizon jest cichy, także możemy zrobić nie tak, tylko tak. Chodzi, chodzi wam powiem. Patrzcie, jak trybi normalnie. O, tu osłona jest. Dobra, zdejmę ją też. Patrzcie, jak się kręcą. Tu młócarnia. Tu na razie jeszcze nie włączyłem młócarni. Tu osłony muszę je... Jakieś są, ale to nie ten, muszę je kupić. Takie widać, że muszą być. Dobra, czekajcie, włączę tą młócarnię i wszystko. Ale chodzi! Ale się rozbrykał. Czekajcie. Takie 1700 obrotów na liczniku. Nie, gdzie tu mam obroty? Tu mam obroty? Ta, tu mam obroty. Dobra, tyle gdzieś obrotów. Włączamy header. Podnosimy, żeby trawy nie kosić. Ale się rozbrykał. Ale przynajmniej wiemy, że działa, nie? Patrzcie. Tu łańcuch chodzi, żeby nie wejść pod ten. Tu noże, patrzcie. Tu o, te zęby, jak to się mówi. Tu łańcuchy, paski. Tu też paski wszystkie chodzą. Młócarnię, a propos tą sieczkarnię też włączymy. Patrzcie, sieczkarnia też będzie chodzić.
No czekajcie. Wita chodzi sieczkarnica. Tu mam te, jak to się nazywa. Wejdę do góry na kombajn. Pyk. O, tu chodzą te wiatry, czy to jak to tam się nazywa. O kurde, dobra. No dobra, widzowie. Działa. Tak powiem, działa, wszystko teges. Można wyłączyć. Ale przynajmniej wiem, że działa Bizon. Ale trybi mocno. Czekajcie, a teraz zobaczę, czy odpali drugi raz. Czekajcie. Teraz już odpali. To jest jakaś skrzyneczka, to co? O, zagięcia na dywaniku, dobra. Tu mogę to. O kurde! Ej, tego, że w zbiorniku coś jeszcze nie spodziewałem. 1500 litrów. Ty! Czekaj ta. Tu rurę trzeba rozłożyć. Pyk. To kogut trzeba włączyć, bez opór, będzie sypanie na klepicho. O! Dobra, myślałem, że w kurę już. Dobra, ale ty! Ja myślałem, że to stare zboże, to musi być sprzed 2 lat, ale szczurów w nim nie ma. Ty, to kurom dam. Kury zjedzą. Dobra, teraz już mogę wyłączyć. I w ogóle chciałem wam pokazać, przez co mi tak laguje. Poczekajcie. Tu się kryje, bo nie było już miejsca w tym. Te nawozy do świń, karma i tam do tych kurek. Dobra widzowie, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Ja się z wami żegnam i w następnym odcinku lub w kolejnym żniwa. Do następnego. Siema!